Witam was, widzowie, z odcineczku Fortnite. Tak, dobrze słyszycie, z odcineczku z Fortnite. Ogólnie dzisiaj za zadanie mam pięć pierwszych itemów challenge, czyli muszę znaleźć trzy skrzynki i z tych trzech skrzynek ma mi wylecieć trzy bronie, dwa leczenia. Te dwa leczenia, jakie będę mieć, to mogę, będę mógł używać tylko do końca gry. Tak samo jak trzech pierwszych broni, które mi wypadną, też będę mógł używać do końca gry. Także wiecie, nie będzie tak, że o w sumie jeżeli leży na podłodze, to sobie to wezmę, tego nie wezmę, tylko bardziej ze skrzynki będzie tak, że wylosuję mi to, to gram z tego i koniec, to nie? Także jeżeli odcineczek wam się spodoba, to polecam zostawić łapeczkę w górę, tak samo subika, najlepiej z dzwonem, aby być na bieżąco z odcineczkami, bo postaram się zrobić w ogóle więcej odcinków, a bardziej w ogóle odcinki się postaram zrobić. Taki jakiś format. Ale też, żeby być na bieżąco ze streamami, bo ogólnie streamuję na YouTubie od dwudziestej trzydzieści codziennie, także jeżeli byś był widzu zainteresowany, to polecam bić, bo gramy sobie z widzami w Fortnite'a albo w C S A. W planach mam jeszcze inne gry do zagrania, także jeżeli byś chciał wpaść albo byś chciał zobaczyć jakąś inną grę, to też zapraszam. Póki co na razie nie preferuję, bo na razie gramy w Fortnite i będziemy raczej grać. Później w sumie nie wiem, co będzie od tego trzydziestego grudnia, a, grudnia, od trzydziestego listopada do szóstego grudnia, bo wtedy nie wiem, co będzie z Fortnite'em, bo mi nie wiadomo. Bo niby ma być szóstego grudnia w sumie nowy sezon, a trzydziestego ma się zakończyć ten, więc zastanawiam, co będzie przez tych siedem dni, chyba siedem dni, o ile się nie mylę, o ile dobrze liczę. Ale dobra, my lecimy sobie na zastoju, czemu by nie. No i dobra. I oczywiście możecie w ogóle zostawić komentarze, jakie byście chcieli dalej odcinki zobaczyć, albo jeżeli macie jakieś pomysły czy coś, no to możecie pisać w komentarzach śmiało, będę się tym, też tym się inspirować, tym też wziąć pomysł, jeżeli jakiś macie. Bo odcinki z widzami też by pewnie by były. Nie mówię, że nie, fajnie by było sobie zagrać z widzami, bardziej ponagrywać. Dobra. Dobra, mamy pierwszą skrzyneczkę i mamy... E, no i dostaliśmy, kurde, najlepszy przedmiot, jaki mogliśmy dostać ze skrzynki. Czy ten karabinek to jest yy, roz, rozwalator. Yy, rozwalator pięć tysięcy. Rozpierdzielator bym rzekł. Czy on rozwala o tak o sobie, widzowie. No i mamy kewy, więc tyle dobrego. Dobra, dawaj mi ammo, dawaj mi ammo, dawaj mi ammo, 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 ammo.
Czemu mi nie daje tego ammo? Co jest nie tak z tą grą? No daj więcej ammo. Widzowie, to są jakieś jaja. Do tej broni mi nie chce dać ammo. Do innych daje, do tej mi nie chce dać. No to są jakieś jaja. Ale dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zaraz ogarniemy sobie ammo więcej. Pójdziemy do tego domku obok. Siema, witam, nikogo nie ma, dzięki, super. Sztucer, fajnie, że go nie mogło wziąć. Gitara siema, dobra, idziemy niżej. Idziemy jeszcze niżej. Ty, mamy ammo, nie jest najgorzej. Dobra, pokonany. Uff. No, trochę zagram jak taka pepega, co nie? Mm, się nie dziwię. Ale dobra, pokonany jest. Jeden. Jeszcze jeden ziomek tu gdzieś jest. Dobra, pokonany kolejny, git. Dobra, to jest druga skrzyneczka. I snajpa. Nie to. Tego nie miałem. Nie, granatów nie uznajemy, widzowie, bo ja granatów nie uznaję, bo granaty to w sumie... To nie jest jakieś potrzebne, więc tylko dwa leczenia. No i trzy bronie, no i jeszcze jedna broń ze skrzynki. Gdzie jest typ? Typ gdzieś jedzie, nie wiem gdzie, i z tym. Niech sobie jedzie, tutaj zobaczymy, co typ miał. Mm, niezbyt ciekawy lód. Czy tu w ogóle gdzieś będzie skrzynka? Gdzieś jest skrzynka, tu jest skrzyneczka i trzecia skrzyneczka i mamy Tomigana. Czyli tak, na daleko mamy snajpę, na średnie dalekie dystanse mamy klasyczny, taktyczny karabin szturmowy i na blisko mamy Tomigana. Okej. Mi pasuje w sumie taki lucik, mi pasuje. No, podjedziemy sobie. A, jak widzicie, widzowie, to mam Porszawę. Jak możecie zauważyć, Porszawa jest zajebista. Więc Porszawa jest in the top. Jestem ku... Nie wiem, jakim cudem do tego doszło, widzowie, ale jakiś z tym, tam było wcie wycięcie, bo no... Przekleństwo było. A nie chcę, żeby było na odcinek, także no. Ja nie wiem, co odwalam, przecież ja kur tym karabinem mogłem cały czas o tak nawalać. Po co ja kłócam w ogóle, jak jakiś, nie wiem. To. Bez jaj. Nie no, to jest karamba, widzowie. Ale daję sobie w ogóle trzy próby, jeżeli w tych trzech, trzech próbach mi się nie uda, No to bywa, wtedy będzie kolejny taki sam odcineczek. Tylko wtedy mi możecie powiedzieć, jakie będę mieć utrudnienia w ogóle w tym odcineczku. Jeżeli mi się nie uda, to będzie teraz druga próba, więc miejmy nadzieję, że w drugiej próbie mi się uda. Nie wiem, obym nie dostał gorszych itemów, bo normalnie jak dostanę gorsze itemy, to się zdenerwuję. A nie chciałbym dostać. Ale dobra widzowie, my będziemy się widzieć w sumie, jak już rozpocznie się meczek. Dobra widzowie, my już lecimy battlebusem i ogólnie teraz w sumie nie wiem, gdzie poleca. Na przyjemne, na przyjemne to będzie rozpierdziel. Albo na puszczę, po... Ej, w sumie to nie jest głupie, polecieć na puszczę sobie. Piszczącą puszczę, ciekawe czemu piszcząco, skoro tam nic nie piszcze. No ale no jakiś z tym, ja nie wymyślam tych miejscówek, co nie? Rozumiem, że puszcza, lasy i tak dalej, ale że piszczy, no to jestem w szoku, co nie? Siema ziutek, siema Mietusiu. Czemu ty się tak patrzysz na mnie? Nie wiem. Nie wnikam w chłopa. Ale dobra. Lecimy po skrzyneczki. Kurde, teraz weź ogarnij trzy skrzyneczki. Ale z, z tych trzech skrzyneczek wyleci mi ten, leczenie, co nie? No powinno, no przynajmniej bronie muszą mi wypaść. Tam jest ziomek, to nie. E, tu jest skrzyneczka, dobra, jedna. Mamy kacza, mamy... Ej, fortaporty tu są jeszcze, dobra, tu jest leczenie, ale nie. Pompę mamy. Ej, dobrze się zapowiada, widzowie. No jeszcze mamy leczenie. Znaczy fortaporty to w sumie to, to nie zaliczam do tego, no bo to będzie jednak mi potrzebne, jakby nie patrzeć. Bo to gramy no builda. Więc jakby tego nie zaliczamy, bo z buildem nawet tego by nie było. O, widzowie! Mamy oponenta. Ty, ale oponent. Rozwalony, no co on miał w ogóle? A miał tylko ten, teka niebieskiego. Boże, jak ja bym miał jeszcze teka niebieskiego, to już w ogóle byłoby pizuś glancuś. Ale no cóż, ej, szczerze, tu są grzyby. O, mamy oponenta. Mamy oponenta tutaj. No dobra, rozwalony oponent.
Nie, bo ja nie mam dostępu, co nie? Tam jest oponent. Ej, w sumie możemy zrobić taki myk. Przebranie. Ja, ale to na dół muszę tam polecieć. A chyba pójść, no. No sobie pójdziemy. Trzy, tu jest snajpa, ja pitole, nie wierzę. Gdzie tu się schodzi na dół? O, ej. Dobra, mityk. Kurde, i może leczenie będzie? To jest sok sierbowy. Dobra, git jest. Git, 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 git. No w sumie mamy już wszystkie leczenia, co nie? No może tego na razie nie, nie będę używać. No tutaj nie ma typa przypadkiem? A! Boli. Boli. Sok sierbowy. I... Lecimy sobie naokoło, bez jaj, why not? Lecimy sobie tędy. O, tam jest kolejny typ. No to polecimy po niego. Też, że sok siorbowy mnie aż tyle daje, ale weźcie, mam tylko Big Kewy i sok siorbowy, czyli w sumie... Big Kewy są git do ogarnięcia, ale sok siorbowy będzie trudniejszy do ogarnięcia. Ja nawet sobie nie ogarniam tego. Nawet mi się nie chce w ogóle tam. O, dobra, porta portenek ustawiam. Do kogo chłop wali? Do jakiegoś typa. Do jakiegoś typa wali, ty. To jest. No i co, typie, no i co, no wychyl, wychyl. Że ty masz kurs snajpa, ja nie mam snajpy. No a jak ja dostanę ze snajpy, to odedam, co nie? Ale dobrze, typ jeszcze mi pomaga, no bardzo dobrze. Typie walimy go na, nie wiem, na dziurę, co nie? To wtedy mi ten... Gdzie on jest? Dobra, gitara siema, dobra. Albo nie gitara siema. Bo kon mi wybombi.
Nie wierzę, Loa miał, nie trafiłem z pompy. Ja pierdolę, ale jestem widzowie gównem. Takim normalnie raczywym. No ale przynajmniej będzie się ciekawie oglądać, jak się wywalam, co nie? <laughs> Że gram jak... W sumie nie wiem co, no bo wy nie będziecie oglądać kontentu, gdzie jestem prosem, umiem najlepiej grać się w ogóle, bo nie umiem. Tylko sobie będziecie oglądać, jak w sumie... Jak w sumie śmiesznie mi się ogląda, jak gram, co nie? Co ja robię w tej grze? <laughs> Że zamiast... No jak to inni tryhardzi wpierdzielają się, pyk, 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 nie, ja gram taktycznie. El Tactico to była taktyka, żeby mu się specjalnie dać zabić, żeby wiedzieć, że jestem mocny, a tak naprawdę później w kolejnej rundzie go rozpierdzielam, co nie? O tak o. Bo on będzie już pewny siebie, że jak mnie spotka po raz kolejny, to będzie, o, to jest ten gracz, który nie umie grać, a nagle zmiana taktyki, zmiana planu, bum, cyk, cyk i chłop leży, co nie? No. <laughs> No, w rzeczywistości to ja ginę w ciągu dalszym, co nie? No ale bywa. A dobra widzowie, będziemy się widzieć. No w sumie kiedy już będziemy lecieć. Dobra widzowie, my już lecimy Battlebusem, zobaczymy jak teraz nam pójdzie. No miejmy nadzieję, że teraz w sumie powinno być lepiej, co nie? Ale no... Kto wie? Albo będzie lepiej, albo nie będzie lepiej, no nie wiadomo. No dobra, polecimy na przyjemne. Już czuję, że szybko zginę. Nie wiem, mam takie dziwne przypuszczenie strasznie. Takie trochę mega dziwne przypuszczenie. Ale może nie, może nie, kto wie. Zobaczymy. Dobra, przyjemny park. Dajesz mi teraz wygraną, jak mi nie dasz wygranej, to nie wiem. Idę się załamać szczerze. No, idę się załamać wtedy. Dobra. E, wypitalaś, to jest mój domek. No, ja, nie, ja idę, ja idę, ja idę. No przeskocz to. No i Harley Quinn lecisz, leżysz. Dobra, jeden leży z K B D, jak to mówią. No i mam jetpacka, ale no co mi jetpack w ogóle? O, dobrze, ale ten jetpacka... Jetpacka nie będę używać nawet. I z tym jetpackiem, co nie? Mamy M K, T K i aby pompa by mi się przydała i będzie git. Daj mi coś. Dobra, tam nie ma skrzynki nawet.
Nie wierzę, dwanaście H P mu zostało. No to widzowie, jak mogliście obejrzeć, to kurde gra, zagrałem jak totalna raczywo. Nie udało się mi przejść tego challenge'u do trzech razy sztuka, jak to mówią. Także mam nadzieję, że nawet jeżeli nie wygrałem, nie udało mi się, to mam nadzieję, że wam odcinek i tak się spodobał, więc zostawiajcie łapeczki w górę i tak samo suby. Jeżeli chcecie więcej w ogóle takiego śmiesznego kontentu, bo to nie będzie, mój content sobie nawet nie polega na tym, że on ma być poważny, że on ma być o takim prostym i w ogóle zajebisty, tylko bardziej for fun, co nie? For fun, że się gra, że się ma fun z tego, że nawet się nie gra na poważnie, tylko się śmieszkuje. Także mam nadzieję, że wam się taki format spodoba, no bo ja nie chcę szczerze się pocić, zwłaszcza że nie jestem graczem Fortnite'a. Także no. A dobra. Także widzimy się w kolejnym odcineczku, nie wiem kiedy będzie, ale widzimy się w kolejnym odcineczku.